What? What the f?
Cześć, witajcie mordeczki, z tej strony ja WOJCIX, a dzisiaj powiemy sobie na temat, kiedy Travis Scott powróci do sklepu oraz Marshmello. Zanim przejdziemy do odcinka, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapeczki do góry, bo jeżeli nie zostawisz łapeczki do góry, to Travis Scott nie wróci do sklepu w Fortnite. A zanim przejdziemy do odcinka, też chciałbym was poprosić, żebyście wbili na Discorda, który jest w pierwszym linku opisu, a jeżeli nie przedłużam i lecimy do odcinka. Ok, czyli trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli dzisiaj, kiedy pewnie wyjdzie ten film, albo może widzicie go jutro, albo kiedyś indziej. Czas dwa tysiące dwudziesty drugi, niech pisze w komentarzu hashtag dwa tysiące dwudziesty dwa. Czyli zostały zaktualizowane w poprzedniej aktualizacji pliki Travisa Scotta oraz Marshmello. Natomiast w aktualizacji szesnaście kropka dwadzieścia te pliki zostały usunięte, czyli Epic znowu zaktualizowało pliki Marshmello oraz Travisa, które zostały poprzednio zaktualizowane. Czyli możemy spodziewać się, że na dniach albo tygodniach Travis oraz Marshmello wrócą, e, w, w, po prostu do sklepu. Mogą wrócić oni, na pewno wrócą w formie pakietu, czyli z całym zestawem, albo można kupić wszystko oddzielnie. Zestaw jest bardziej opłacalny, ponieważ tam możecie kupić cały zestaw za dwa tysiące złotych, a kosztuje on około trzy tysiące tysięcy złotych, Jezus, trzy tysiące fałdolcy i po prostu zaoszczędzicie sobie czterdzieści złotych. Dlatego pliki Travisa Scotta oraz Marshmello zostały zaktualizowane. Nikt nie wie, kiedy one wrócą, ponieważ tylko takie informacje wie Epic, więc nie pytajcie się różnych streamerom, kiedy wróci Travis Scott, kiedy Marshmello, dokładnie, bo nikt na tym pytanie nie udzieli wam odpowiedzi. Natomiast wiemy, że na pewno na tygodniach, na dniach może on wrócić. Jeśli tak się nie stanie, na pewno stworzę dla was jakiś materiał. Będzie teraz, teraz ten materiał co oglądacie jest dosyć krótki, żebyście tylko wiedzieli, że na dniach mogę, może powrócić Travis Scott oraz Marshmello. Pojawiły się też takie plotki, że Travis Scott oraz Marshmello, bardziej Marshmello, zerwał kontrakt z Epic Games. Nie, to na pewno tak się nie stało, ponieważ pliki znowu zostały zaktualizowane, a jeżeli by zerwali kontrakt, no to pewnie by nie powróciły. Ale istnieje też opcja, że te po prostu skiny mogą nie wrócić już do Fortnite'a, ponieważ wiele skinów, ikon, po prostu jakichś gwiazd nie wraca dosyć do, do sklepu, ale mam nadzieję, że te wrócą. I raczej tak się stanie na dniach albo tygodniach. Nie przejmujcie się tym, na pewno was poinformuję, kiedy to się mniej więcej może stać. A my już kończymy dzisiejszy odcinek. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na dole oraz łapeczki do góry, bo to naprawdę bardzo, bardzo pomaga. I co? My się już widzimy w następnym filmiku. Cześć!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.